Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. W Wejherowskim Parku Miejskim imienia Aleksandra Majkowskiego przewidziano w tym roku kolejne prace inwestycyjne. Obejmą one północną część parku od ulicy Parkowej.
Inwestycja ma obejmować wykonanie robót melioracyjnych na kanale północnym tuż przy wejściu do Parku Majkowskiego.
Chcemy może zrewitalizować kanały, które, które od strony północnej otaczają Park Miejski. Chcemy w tym miejscu, aby powstała fontanna. Chcemy także, aby te dwie kładki betonowe, które takie nieestetyczne, ten taki mostek, w którym wchodzimy do Parku Miejskiego, chcemy zastąpić ładnym, metalowo-drewnianym mostem.
Zmodernizowana część ma cieszyć jeszcze w tym roku. Fontanna, która będzie znajdowała się na jednym ze zbiorników wodnych, będzie podświetlana. Powstanie też kilka miejsc parkingowych, a wzdłuż ulicy Parkowej zaplanowano budowę chodnika. To kolejne prace mające na celu rewitalizację parku. Przypomnijmy, że pierwsze prace rozpoczęto tutaj w dwa tysiące dziewiątym roku.
Starosta Wejherowski podpisał umowy na kolejne granty. Tym razem dofinansowano działania o charakterze kulturalnym. Finansowe wsparcie otrzymał też Wejherowski Klasztor Braci Mniejszych na prace konserwatorskie oraz budowlane.
pięćdziesiąt osiem tysięcy dwieście złotych to suma dotacji, jaką łącznie w tym roku przyznano organizacjom pozarządowym o charakterze oświatowym, kulturalnym i turystycznym. W tym zakresie przyznano trzydzieści pięć dofinansowań. Wniosków do Starostwa Powiatowego w Wejherowie wpłynęło więcej, bo czterdzieści dziewięć.
Zauważamy właśnie taki trend, że co roku pojawiają się nowe organizacje albo czasami organizacje, które już tam krótko, rok czy dwa działają, po raz pierwszy składają wniosek. Tegoroczną, powiedzmy, taką nowością jest ta grupa rekonstrukcyjna, która chce nam przedstawić jakiś fragment z czasów wojen szwedzkich i taka inscenizacja ma tutaj odbyć się w Wejherowie, więc to jakiś taki nowy element, którego dotychczas nie było. Najwięcej wniosków było w zakresie kultury, edukacji, oświaty, które dotyczyły tutaj naszej regionalnej kultury kaszubskiej i jej kultywowania tych tradycji, jak również projekty dotyczące ludzi młodych, żeby poznały najbliższą okolicę, region kaszubski.
Kilka dofinansowanych projektów dotyczy także integracji europejskiej. sto trzydzieści tysięcy wyniosła łączna pula przyznanych dotacji na konserwację, renowację i prace dokumentacyjne dotyczące zabytków.
My jako powiat możemy dofinansowywać tylko te zabytki, które są wpisane do rejestru zabytków prowadzonego przez konserwatora Wojewódzkiego, więc powiedzmy takie zwykłe obiekty, które są na przykład na terenie miast objęte ochroną zabytków, na przykład jak Wejherowska Fara, nie mogą być dofinansowane przez powiat. Powiat może tylko te dofinansowywać, które są wpisane do rejestru zabytków prowadzonego przez Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków.
dziesięć tysięcy na konserwację obrazu otrzymała wejherowska parafia pod opieką braci mniejszych.
Tym razem przeznaczamy to na siedemnastowieczny obraz, który wisi w naszym kościele, w prezbiterium. Bardzo duży obraz pod tytułem Złożenie Jezusa do grobu. Obraz bardzo zniszczony, od wieków nie naprawiany, nie odnawiany.
Całkowity koszt renowacji tego obrazu to osiemnaście tysięcy złotych. Pozostałe podmioty, które otrzymały dofinansowanie, to parafia z Łęczyc, Brzeźna Lęborskiego, Zwartowa, Luzina oraz przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe z terenu powiatu lęborskiego.
Podczas działań związanych z akcją Wielkanoc dwa tysiące czternaście na wejherowskich drogach doszło tylko do jednego wypadku drogowego. Przez trzy dni mundurowi nie ujawnili żadnego kierowcy pod wpływem alkoholu. Dopiero czwartego dnia, w lany poniedziałek, zatrzymali aż pięciu naruszających przepisy kierowców. Gorzej było na całym Pomorzu. Tutaj odnotowano dwadzieścia jeden wypadków, w których dwadzieścia osiem osób odniosło obrażenia, a jedna zginęła.
Nad bezpieczeństwem mieszkańców powiatu wejherowskiego czuwało kilkudziesięciu policjantów z różnych pionów służbowych. W trakcie minionego weekendu mundurowi odnotowali tylko jeden wypadek drogowy – potrącenie motorowerzysty, do którego doszło w Wejherowie na ulicy Rybackiej w sobotę około godziny szesnastej. Przez pierwsze trzy dni działań na drogach powiatu funkcjonariusze nie zatrzymali żadnego nietrzeźwego kierowcy, mimo że w tym czasie skontrolowano prawie sto siedemdziesiąt kierowców na zawartość alkoholu. W lany poniedziałek policjanci przeprowadzili osiemdziesiąt sześć badań trzeźwości i w tym czasie ujawnili aż pięciu nieodpowiedzialnych kierowców. Czterech z nich było w stanie nietrzeźwości, w tym jeden naruszył sądowy zakaz kierowania pojazdami mechanicznymi. Kolejny kierowca również złamał sądowy zakaz kierowania pojazdami mechanicznymi, a badanie przeprowadzone alkotestem wykazało, że był po spożyciu alkoholu.
Słońce, cieplejsze temperatury sprzyjają wyprawom rowerowym. To też czas, w którym na chwilę nieuwagi rowerzysty czekają złodzieje jednośladów. Postanowiliśmy więc przypomnieć o kilku podstawowych zasadach w celu uniknięcia potencjalnej kradzieży.
Słoneczne i coraz cieplejsze dni sprzyjają licznym wycieczkom rowerowym. To też czas, w którym swoją czujność wyostrzają złodzieje jednośladów. Jak co roku o tej porze przypominamy o kilku niezbędnych zasadach, które mogą uchronić rowerzystów przed potencjalną kradzieżą.
Poruszając się rowerem, nawet jeżeli zatrzymamy się przy domu na chwilkę, żeby tylko coś zabrać i wracamy po tą rzecz, a rower pozostawiamy bez opieki, bez nadzoru, bez żadnych zabezpieczeń. No niestety okazja czyni złodzieja, taki rower może zostać nam ukradziony, jest to bardzo niemiła sytuacja dla nas, więc pamiętajmy, roweru nie zostawiajmy nawet na kilka sekund bez nadzoru, zawsze go przypnijmy linką, wtedy ten rower będzie na nas czekał. Zdarzają się takie sytuacje, że jednak Pozostawiony rower właśnie zostaje kradziony i kiedy wracamy, po kilku dosłownie sekundach tego roweru już nie ma. Także pamiętajmy, że ta linka naprawdę pomaga. Kiedy rower chowamy na noc, na przykład do piwnicy czy też na balkonie, przymocujmy ten rower również linką, blokadą. W tej chwili są już bardzo różne zabezpieczenia tych rowerów przed kradzieżą. Nawet są linki wyposażone w, nawet w taki alarm, który może narobić hałasu, spłoszyć złodzieja, więc warto po prostu dbać o własne bezpieczeństwo.
Wydaje się, że tych zasad przypominać nie trzeba, bowiem są zbyt oczywiste. A jednak, gdyby wszyscy o nich pamiętali, nie doszłoby do wielu kradzieży.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w wydarzeniach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.